Czołem widzowie, po y, mojej długiej nieobecności wracam do Was y, z dobrą wiadomością, a mianowicie z, można powiedzieć już z premierą y, pewnej rzeczy, o której obiecałem Wam, że będzie robiona. Jest aktualnie już zrobiony prototyp taki wstępny y, i myślę, że mogę Wam to przedstawić. Mianowicie mówiłem Wam jeszcze jakiś czas temu, że będzie kamizelka y, kuloodporna, czy też kamizelka taktyczna, na którą pracuję. I aktualnie już zrobiłem taki szablon mniej więcej, jak to będzie wyglądać. Aktualnie jak to wygląda, to już zaraz Wam pokażę. Niech się nie zdziwią osoby, że to jest wykonane z kartonu, ale po prostu szablon musiałem zrobić z kartonu, gdyż wszystkie wymiary mam na papierze oraz w komputerze i żeby po prostu zrobić na przykład płytę balistyczną, to ja najpierw muszę mieć jakiś szablon, żeby zobaczyć, jak to wygląda i porównać z wymiarami wkładów kuloodpornych do kamizelek, jakie są na rynku dostępne. Aktualnie kamizelka, na której się wzorowałem i może ktoś powie, może ją rumcajs żeś skopiował, może żeś trochę ją pozmieniał. Ja, przy, ja powiem tylko tyle, zmieniłem ją pod względem yy, wielkości płyty balistycznej, a przede wszystkim yy, uwzględniłem to, że patrzyłem zdjęcia z Ukrainy, yy, z, teraz z wojny w Izraelu i widziałem, jak, jakie obrażenia żołnierze mają, czy ogólnie ludzie, co zakładają kamizelki, bo nawet cywile noszą kamizelki. Niejednokrotnie widziałem takie filmy i zdjęcia, że noszą cywile kamizelki, żeby na przykład ewakuować się czy coś, ale mniejsza z tym. To dużo obrażeń na przykład było, gdzie mamy brzuch, płuca, klatka piersiowa, były urazy kręgosłupa, które były naprawdę poważne i tak naprawdę dyskwalifikowały żołnierza z walki, a cywila z ucieczki, więc postanowiłem trochę zmodyfikować tę kam- tą kamizelkę pod takim względem, że zrobiłem jej większą płytę balistyczną, zaprojektowałem większą płytę balistyczną zarówno z przodu, jak i z tyłu, jak i yy, o panel ochronny na genitalia, który jednocześnie jest panelem ochronnym na jamę brzuszną i na brzuch, co tak naprawdę w walce jest ważne, bo jeśli jest brzuch yy, pusty, nic nie jest zjedzone, jeszcze się da jakoś przeżyć, ale są przypadki, że nawet yy, żołnierze z pustym brzuchem umierają, bo po prostu rany są zbyt poważne, a jeśli, yy, a jeśli chodzi o to, że jeśli ktoś sobie zje coś i później idzie walczyć, no to jest tragedia, bo jeśli dostanie się w pełny żołądek, wtedy jest praktycznie nie do odratowania w warunkach polowych, ponieważ zdaje się zakażenie i to wszystko się wylewa, po prostu flaki wylewają się wam na żywca. Ale nie będę o tym gadał, bo jeszcze mi YouTube zaraz zdejmie filmik za jakieś treści o, o tematyce zabójstwa i tak dalej. Kamizelka, na którą się wzorowałem, to jest tak. To jest, o, poczekajcie, to jest zwykły plate carrier. Jest to zwykła kamizelka tak naprawdę, taka A S G, co można kupić na militara kropka p l, na jakichś y, y, stronkach typu, typu Temu i AliExpress, chociaż y, z tych stronek bym nie polecał kupować tych kamizelek, bo one są po prostu tak zrobione, że po kilku użyciach już wam popękają y, zaczepy, y, te paski się zaczną przecierać. Ja na swoim przykładzie powiem tylko tyle, że tam taki mam plecak, którego akurat nie będę brał, bo, jest, bo mam pełny ekwipunek, ale kupiłem kiedyś na AliExpress plecak za cztery dychy, był o fajny, taktyczny, duży, fajny. Yy, po miesiącu użytkowania go w szkole, to już o, z parę lat temu to już było, po prostu dno się przetarło, yy, paski i ogólnie to się nosi tutaj są poprzecierane, popękały szwy tak zwane i ten plecak tak naprawdę dopiero jak mój tata, yy, krawiec, wziął się i go trochę poszywał i jakoś się nadaje, żeby teraz na przykład przenosić kombinezon O P jeden, jakąś tam menażkę do jedzenia, jakąś bieliznę na zmianę, jaką w strzelcu mamy. To się akurat do tego nadaje, ale do cięższych rzeczy to już średnio, bo po prostu już tam się poprzecierało wszystko i tak samo jest z tymi kamizelkami, one się po prostu przecierają i to wszystko po jakimś czasie jest do wyrzucenia. Dlatego jeśli ktoś by się zdecydował na kupno kamizelki takiej najtańszej, to ja bym polecał tą kamizelkę. Ona jest na militara kropka p l teraz aktualnie za siedem dych. Ja ją w tamtym roku za sześć dych kupiłem, bo akurat była mi potrzebna. A akurat w kolorze czarnym mi się trafiła, bo była dostępna, ale nie narzekam. Jest ok, yy, tylko że ta kamizelka yy, może nie jest, nie jest zła, ale według mnie trochę powinna być yy, większa, dlatego tą, co ja zrobiłem, jest yy, może nie ciutka, ale jest troszeczkę większa i chroni yy, części ciała tutaj wrażliwe najbardziej tutaj, czyli serce, yy, klatka piersiowa, płuca, bo to jest najbardziej narażone w trakcie walki i dlatego też pomyślałem, żeby taką kamizelkę skonstruować. Yy, kamizelka będzie miała prawdopodobnie kamizelka wzór strzelec, ponieważ dla strzelcem yy, robię. Jak tam moi koledzy mieli kamizelki różne, czy też yy, inni znajomi z innych jednostek strzeleckich, jak yy, mieli kamizelki, to mówili, że no są ok, ale zawsze jest jakieś niedociągnięcie, bo albo płyty balistyczne, czy też jakieś atrapy, co sobie tam robią z blachy, czy ludzie sobie jakieś tam rzeczy robią, żeby to wyglądało na atrapę kuloodporną, to po prostu nie zawsze chcą wchodzić, trzeba na wymiar robić i tak dalej, i tak dalej. Poza tym one są drogie dosyć te kamizelki, bo teraz jeśli chcielibyście kupić porządnego plate carriera, co faktycznie chroni, który się nie rozpierdzieli w trakcie walki i który będzie naprawdę trwały, to trzeba dać tak około cztery pięć stów, nawet sześć. Za samego plate carriera z podstawowymi tam chyba ładownicami, to są chyba trzy ładownice?
Bo ja nie, wlicz, nie wliczam do tego yy, ładownic, tych takich już yy, taktycznych, bo normalne jakie tam są, to są zwykłe takie już na stałe. Tutaj one są przyszyte trzy na trzy takie na trzy magazynki karabinowe typu A K, yy, M cztery czy tam A R teraz. Więc yy, <clears throat> yy, sama kamizelka teraz plate carrier taki, tylko że o wiele lepszej jakości, no bo tej, no nie oszukujmy się, to jest najtańszy produkt, ale powiem wam, nawet nie jest taki zły, bo wkładałem tutaj prawdziwe kuloodporne wkłady i powiem wam, nawet tu nie jest takie gówno. Yy, to się nie odczepiało, gdzie tu jest uchwyt, przepraszam, tu jest Z, gdzie mamy atrapę yy, wkładu kuloodpornego. To jest zwykła pianka, ale po prostu to jest wypełnienie. To powiem wam, jak to włożyłem, to, to przez kilka godzin noszenia po prostu dla testu na szkoleniu nie było tak źle, jak tą kamizelkę testowałem. Naprawdę, jeśli chodzi o siedem dych na kamizelkę, która naprawdę jak ją założycie, kamizelkę, którą yy, założycie i ona kosztowała siedem sześć dych, zależy gdzie kupicie, na militaria kropka p l aktualnie jest po siedemdziesiąt złotych, jeszcze jest w innych kamuflażach. No niestety nie ma w W Z, ale jest tam w oliwkowym, chyba multicam jest, piaskowa, czarna jest i jeszcze jeden odcień, nie pamiętam już jaki, ale w każdym razie jest. Kamizelka, jak sami widzicie, no jak ją zakładamy, no to chroni nam przede wszystkim yy, najważniejsze części, serce, yy, płuca, klatka piersiowa, ale nie do końca, bo ona już się kończy tutaj, a tu jeszcze mamy brzuszek. Więc yy, jest z tych doświadczeń, z tych różnych rzeczy, co oglądałem w internecie na temat yy, kamizelek, to doszedłem do wniosku, że trochę trzeba ją wydłużyć. Troszeczkę wydłużyć i troszeczkę zwiększyć yy, szerokość. I dlatego, no, już wam pokazuję. Tu jest prototyp. Jest troszeczkę, to jest prototyp, nie zaśmiejcie się, to jest po prostu szablon, który musiałem wykonać sobie, żeby mniej więcej, ja, żebym mniej więcej widział, jak to będzie wyglądały chociaż te płyty balistyczne. Tak to wygląda. To jest, wiem, ktoś się zaraz powie, no RUMCAJS, coś ty zrobił, przecież to jest zwykła zabawka. Dobra, ale żeby zrobić yy, jakiś projekt, trzeba mieć szablon i trzeba, nie wiem, na czymś poprawki zrobić i tak dalej. Oczywiście zanim e, ostateczna wersja płyty balistycznej, którą też będziemy chcieli yy, wyprodukować i zrobić i zrobić testy na strzelnicy, to też trochę zajmie czasu, ponieważ yy, niektórzy myślą, że można to wyciąć z arkusza blachy szlifierką, ale powiem wam tyle, da się, ale to nie wyjdzie. Żeby była idealna płyta jak ta na przykład, to trzeba iść do zakładu metalurgicznego i muszą to wyciąć laserem. Laserem. W takim zakładzie pracowałem ostatnie dwa lata i powiem wam szczerze, wiem, jak to, wiem mniej więcej jak to się robi, jak są robione płyty, płyty kiedyś były robione niecałe dwadzieścia trzydzieści lat temu, jeszcze do pierwszych kamizelek w Polsce kuloodpornych, to były po prostu płyty stalowe.
One były cięte po prostu ze stali pancernej, czy tam innej stali, już nie pamiętam jakiej, ale w każdym razie jeśli chodzi o tą kamizelkę, którą projektuję, no nie zraźcie się, to jest po prostu prototyp prototypu, to jest po prostu szablon, który zrobiłem, ponieważ wymiary wszystkie mam na papierze. Tutaj jest panel główny, czyli z przodu, a tu jest ochrona na brzuch i na genitalia. Ona jeszcze może ulec zmianie, ponieważ jak ją patrzyłem, to nie zasłania tych męskich części ciała na dole tak dobrze i damskich też, więc może być tak, że troszeczkę będzie wydłużona. Natomiast ten panel raczej się nie powinien zmienić. Jeszcze tylko go muszę porównać z kilkoma tam wymiarami płyt balistycznych do, do aktualnych kamizelek, jakie są na rynku. I jak będzie, jak ten panel będzie robiony, między innymi ze stali hartowanej prawdopodobnie, albo po prostu z blachy, nie wiem, piątki czy szóstki, nie wiem. Nad tym jeszcze będziemy pracować, bo żeby zrobić wkład kuloodporny, czy żeby był odporny, żeby faktycznie chronił, to trochę trzeba się nad tym pogłowić. Na razie pracuję nad kamizelką, bo wkłady są dostępne, można sobie je kupić, trochę fakt są drogie, bo jak patrzyłem, najtańsza kamizelka kuloodporna na rynku, żeby was nie skłamać, to na military kropka p l patrzyłem, to jest taka cywilna, to niecałe trzy tysiące złotych kosztuje. I to jest jeszcze odporność klasy trzeciej na pistolety dziewięć milimetrów. Tam chyba jeszcze może się wlicza kaliber Magnum chyba? Nie wiem, nie pamiętam, ale w każdym razie <coughs> jest to najniższa klasa odporności na same pistolety tylko. Nie wliczam pistoletu pięć siedem, który jest na inną amunicję niż dziewięć milimetrów. W każdym razie ta kamizelka na dzień dzisiejszy prawie na pewno ten panel przedni będzie taki sam, raczej nie będzie zmian, bo no tu wam pokażę, jak tą kamizelkę się założy mniej więcej tak, to ona gdzieś będzie do, do pępka gdzieś tak plus minus chroniła, więc to już jest jakaś ochrona większa. No nawet to porównamy sobie, tu jest panel, tu mamy panel ze starej kamizelki. Tutaj go, żeby równo było, to może nie będzie równo, ale o. No on tu jest to jakieś cztery centymetry dłuższy, więc to jest ochrona jednak. I tak samo z szerokością, on jest o pół centymetra, o centymetr szerszy wszędzie. Więc na pewno będzie inaczej też chronił, ale to oczywiście jeśli wykonamy prototyp, wytniemy w zakładzie, będziemy musieli później jeszcze kupić kevlar w kevlarze, to yy, zrobić taką powłokę. <coughs> Przepraszam, jeszcze jestem podziębiony, więc mogę trochę czasami kaszleć. Zrobimy także wkład po prostu, żeby nie był ciężki jak te stare. Będzie to po prostu blacha. Nie wiem jeszcze, jaka mój kolega się na tym zna, będzie mi pomagał.
Będzie po prostu połączona z kevlarem, żeby to po prostu miało ręce i nogi i będzie to miało tak naprawdę zastosowanie dwa w jednym, ponieważ na kevlar ze strony tutaj zewnętrznej, jak i z przodu, jak i z tyłu damy po prostu, myśleliśmy nad tak, tak jak są robione kamizelki nożoodporne, że są, że są takie płytki jakby pancerz, ale po prostu my wpadliśmy na pomysł, że damy po prostu siatkę jakąś albo kolczugę, chociaż nie wiemy, czy to będzie miało rację bytu. W każdym razie panel ma być zrobiony tak, żeby był kuloodporny. I ten projekt troszeczkę będzie kosztował, bo wycięcie takiego jednego arkusza to jest około sto złotych, jak nie więcej, samego przodu. A potrzebujemy dwa, żeby zrobić prototyp. A jeszcze do tego nie wliczałem paneli bocznych, które prawie na pewno y, raczej się nie zmienią, ponieważ większych nie ma sensu. Panele boczne są ważne. <coughs> Przepraszam. Ponieważ jak patrzyłem rany żołnierzy głównie na froncie na Ukrainie, to większość tych ran jest właśnie z boku spowodowana przez odłamki, postrzelenia, czy nawet walkę wręcz, jak się zdarza. To naprawdę dużo właśnie rannych to jest właśnie żołnierze, co mają z lewej albo z prawej strony, tutaj pod pachą, tutaj do jak to się nazywa, nie wiem, miednica, nie wiem, w, w każdym razie tutaj do tej kości, co mamy przy tyłku, to tutaj naprawdę sporo ran jest. Więc taki panel boczny, on nie może być duży, bo wiadomo, kamiz- jeszcze jedno, kamizelka będzie przystosowana do zakładania spadochronu. Bo ta kamizelka, którą tutaj mam, tą plate carriera, to jest typ jump chyba, czyli można założyć spadochron na kamizelkę. Yy, tam nie było napisane, że typu jump jest, ale jak patrzyłem wymiary tej kamizelki i kamizelki typu jump w W Z dziewięć trzy, to praktycznie są takie same wymiary, tylko że ona ma po prostu te paski inaczej skonstruowane. Są bardziej trwałe po prostu i lepsze jest regulacja, bo tu jest tylko regulacja góra-dół w tej czarnej kamizelce, którą wam przed chwilą pokazywałem. A w tej, co ja tutaj właśnie tworzę, to będzie też regulacja i te paski będą, no, te mogę wam powiedzieć tyle, że ta szerokość i, i będzie na pewno po bokach, gdzie będzie mocowanie jeszcze na wkład boczny, żeby kamizelka też chroniła bok. I to będzie też blacha dosyć, nie chcemy dać grubej blachy, żeby nie było tak, że kamizelka będzie ważyła piętnaście dwadzieścia kilo. No bez przesady. Zresztą zobaczymy, czy to zda rację bytu, bo jeśli nie uda nam się zrobić wkładów kuloodpornych, <coughs> przepraszam, to po prostu zrobimy kamizelkę, która będzie po prostu e, dobrze wykonana, która będzie spełniała swoje e, zadania taktyczne i ochronne przede wszystkim e, użytkownika na polu walki i tak dalej, i tak dalej, więc e, ale myślę, że nam się uda z tym wkładem kuloodpornym, tylko z tym jest trochę więcej zabawy. E, na dzień dzisiejszy powiem Wam tylko tyle, że W listopadzie prawie na pewno załatwimy dwie płyty z przodu i z tyłu ze specjalnej blachy i będziemy po prostu robić eksperyment na strzelnicy. Kupimy kevlar i będziemy to po prostu w kevlar owijać kilkoma, kilkoma warstwami i zobaczymy, co się stanie, bo widziałem na YouTubie różne filmiki, że ludzie robili sobie takie wkłady domowej roboty, czy nawet sami Ukraińcy na wojnie po prostu mają kawałek blachy, nawet blachę pancerną niektórzy robią sobie, wrzucają do kamizelki, ale to jest cholernie ciężkie. Po pierwsze, a po drugie, po jakimś czasie to można sobie zrobić chorobę kręgosłupa i, i barków, ponieważ stale ten ciężar nosić na barkach to jest dramat, dlatego my też zrobimy tak, żeby nawet jeśli ktoś by pokusił sobie włożyć taką płytę yy, mocną do kamizelki, taką fest ciężką, to żeby też nie było, że barki siąd, yy, po prostu yy, rozwalą się po jakimś czasie, więc będziemy musieli to dopracować dobrze. Na tym etapie na razie chcemy zrobić panel przedni i boczny, przede wszystkim wkład kuloodporny i zobaczymy, jak się zachowa. Oczywiście wiadomo, jed-, y, zrobienie takiego kompletu, czyli dwa wkłady tył, przód, boczne dwa i jeszcze ten, co brzuch ochrania i genitalia, to jest tak około plus minus gdzieś, no żebym was nie skonał, nie skłamał, z jakieś sześćset złotych. No może da się to taniej zrobić, zobaczymy. W każdym razie no kevlar jest trochę drogi, bo jak patrzyłem, to tam za rolkę wychodzi prawie dwieście złotych, ale to może wiecie, niektórzy górują ceny, bo można kupić o wiele taniej włókna kevlarowe, bo są dostępne w internecie. I zrobimy eksperyment, będzie przede wszystkim eksperyment na amunicji pistoletowej, amunicji siedem sześćdziesiąt dwa A K, pięć pięćdziesiąt sześć NATO. I jeszcze z-, zobaczymy na amunicji yy, po prostu tej, co jest w karabinach snajperskich typu S W D, radzieckim karabinie snajperskim, czy na przykład we współczesnych karabinach tam. Nie wiem, czy A W P chyba nie istnieje z C S A, ale dam przykład. Z takiego, z takiej snajperki zrobimy test po prostu. Zrobimy test, jak to się zachowuje i tyle. Zobaczymy, jak testy wypadną. Bo ja patrzyłem na internecie, że tam jeden gościu zrobił sobie kamizelkę ze zwykłej blachy, kevlarem to owinął, zakleił żywicą chyba, czy jakimś tam innym syfem. Strzelił z kałacha, nie przebiło i strzelił z S W D. Nie przebiło. Nie przebiło. Tylko taka wypustka się zrobiła gdzieś tutaj. No bo to wiadomo, to jest duża, dużo to jest dżuli i siła kinetyczna jest dosyć mocna. Ale tak to nie było jakichś poważnych takich uszkodzeń. Kevlar wiadomo, wbiło się w kevlar, w blachę uderzyło, ale nawet nie było takiego, wiecie, że odłamki poleciały, tylko po prostu wybrzuszenie było takie lekkie, było widać, że pocisk się wbił po prostu, ale strzał z karabinu snajperskiego przetrwało. Ale to też nie zmienia faktu, że to będzie działać u każdego, bo trzeba to przede wszystkim dobrze zrobić i przetestować to Kilka razy, czy to naprawdę będzie działać, czy nie, więc na chwilę obecną jeszcze w listopadzie chcę Wam pokazać testy, jakie nam wykażą, jeśli nam się uda w ogóle je przeprowadzić, ale myślę, że się uda, panelów, no po prostu wkładów kuloodpornych, czy będą dobre, czy nie, a nawet jeśli nie, to po prostu na tej podstawie będziemy robić kamizelkę. Będziemy robić kamizelkę, która będzie w końcu chroniła, do której będzie można sobie kupić po prostu ochrony balistyczne. Tak samo jak ta ochrona na podbrzusze i genitalia. Jest to ważne, ponieważ dostanie w brzuch czy w inną część ciała naprawdę boli. No ja już nie mówię tutaj o ochronach ciała typu szyja, chociaż nad tym też będziemy pracować, jeśli tylko ten projekcik z panelem kuloodpornym z przodu i z tyłu się sprawdzi. Będziemy pracować także nad osłonami szyi. Ale to dopiero w dalekiej przyszłości. Na razie priorytetem to jest stworzenie dobrego panelu i przede wszystkim kamizelki, bo przecież nie założycie panelu, nie przykleicie go sobie taśmami, nie będziecie biegać, przecież to, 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 to nie miałoby zastosowania. Dlatego trzeba mieć kamizelkę i my tę kamizelkę będziemy robić. Ja prototyp odkładam i będziemy nad nim pracować. Jak ja tylko się teraz wyleczę, to po prostu daję wymiary do kumpla i będziemy tam w pracy u niego to po prostu ciąć na warsztacie laserem, ponieważ niczym innym tego się raczej nie da zrobić. Laser to ładnie wytnie, tylko później można boczki poszlifować, żeby po prostu nie było jakichś tam ostrych krawędzi, i kupimy kevlar i zrobimy test i zobaczymy, jak to się będzie zachowało. I my, jak dobrze pójdzie przy dobrych wiatrach, to premiera kamizelki może będzie jeszcze w tym roku, ale prędzej bym obstawiał nowy rok. Po nowym roku, już w przyszłym roku, w dwudziestym piątym w styczniu jakoś, połowa stycznia, początek lutego bym obstawiał tą premierę kamizelki, ponieważ yy, praca nad tym to jest drugie, yy, to jest pierwsze. Drugie jest to, że jeszcze mamy szkołę, ostatnia klasa, matura i tak dalej. A trzecie jeszcze jest to, że mamy strzelca i też tam musimy coś robić, ale przede wszystkim ta kamizelka jest yy, dla strzelców. Już wzór, oficjalna nazwa tego to raczej będzie wzór strzelec. Yy, no i pierwszy kamuflaż, w jakim to wypuścimy, to będzie po prostu chyba czarny albo w W Z C. W Z dziewięć trzy po prostu, w Panterze Leśnej wypuścimy. Był plan nawet, żeby w Lagunie to zrobić, ale tam na razie chcemy zrobić to w kamuflażu dziewięć trzy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze musimy zrobić oczywiście testy polowe. Jeden z naszych kumpli i moich tutaj wspólników po prostu będzie musiał to założyć, przetestować to, jak się w tym czuje, jakiś ciężar i tak dalej. Więc to zanim to wejdzie w obieg i będzie tego premiera taka oficjalna, to jeszcze trochę czasu nam zajdzie, żeby to, żeby to po prostu przetestować. Bo jak na razie to biegamy w tych kamizelkach, tam niektórzy sobie kupili lepsze kamizelki tam za ponad trzysta czterysta złotych, ale wiadomo, nie każdy ma pieniądze. Też chcemy zrobić kamizelkę, żeby była dobra i żeby nie była w miarę droga. Bo teraz, żeby kupić porządną kamizelkę kuloodporną, żeby miała Taktyczne zastosowanie i przede wszystkim ochronne, to trzeba wydać około, żeby was nie skłamać, tak tysiąc dwieście do tysiąca pięciuset złotych, nawet dwa tysiące za kamizelkę. Taką porządną kamizelkę kuloodporną, co chroni e, zarówno przód, tył, boki, e, brzuch, genitalia. Są nawet kamizelki, że mamy tutaj ochronę na ramiona, na barki, na szyję. Nawet są pancerze specjalne, że macie tu wszystko i tak dalej, ale to nie o to chodzi, bo to akurat policja ma i specjalne grupy szturmowe, co szturmują budynki i tak dalej, a tu chodzi, żeby zrobić kamizelkę dla zwykłego strzelca, piechura, żeby ona była, miała zastosowanie dla spadochroniarza i dla na przykład zmecholca, dla żołnierza zmechanizowanej piechoty, czy na przykład zwykłego piechura, żeby ta kamizelka po prostu miała zastosowanie, żeby nie była duża, cię, żeby nie była ciasna, tak jak na przykład lubawki O L V-ki słynne, że te kamizelki były ok przez pierwsze miesiące, później były dramatyczne w Afganistanie czy w Iraku. Ja tam robiłem o nich materiał, tam nie, żołnierze je chwalili, ale powiem szczerze, że jak poczytałem opinię i trochę wgryzłem się w ten temat, to niektóre słowa muszę odwołać, że one były super, bo zastosowanie bojowe tych kamizelek w Iraku to trochę średnie było, bo panele były tak zrobione, że ochraniały gdzieś dopiero ciało od tej sfery, bo dopiero tu wchodził panel, a tu było wszystko odkryte. A jakby nie patrzeć, ta kamizelka, co jest za siedem dych, jak ją włożymy tutaj, to jednak ochrona się zaczyna tu, gdzie jest jabłko Adama, czy przepraszam, tu, tu, tutaj, gdzie jest y, taki dołek w szyi, a tamte kamizelki miały tak, że dopiero tutaj się zaczynał wkład kuloodporny, czyli na styk, gdzie było serce i już w płuca się wgryzało, dopiero chroniła kamizelka, a to jest kamizelka zwykła za siedem dych, a chroni, kurde, naprawdę dobrze, więc nie mam się do czego tutaj akurat przyczepić, tylko według mnie jest trochę mała. Te wkłady mogły być większe i szersze. No i na pewno do poprawki to zasługuje to, bo noszenie wkładów na tym to trochę później barki bolą, jak i plecy, więc na pewno jeszcze będziemy pracować nad y, mocowaniem tego, żeby to były po prostu jakieś fajne pasy, żeby nie było tak, że się będą dwa jakieś cienkie wbijać tutaj, a później będą boleć plecy i wszystko, nie będzie można nic robić, tylko po prostu zrobimy to tak, żeby to było porządnie zrobione. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Wrzucę najbliższy odcinek może jutro albo w przyszłym tygodniu. Wybaczcie za przerwę, po prostu ostatnio byłem trochę chory, złapałem grypę, na początku września jeszcze szkoła i tak dalej, więc wybaczcie mi to wszystko, tym bardziej, że teraz mam klasę maturalną, więc trochę trzeba przycisnąć niektóre rzeczy w szkole i dlatego nie mogłem się odzywać, ale teraz postaram się wrzucać jak najczęściej filmik. Jak dobrze pójdzie, to może jeszcze nawet w niedzielę jakiś wleci. Zobaczę, ale no jakiś muszę nagrać, żeby nie było tak, że filmik będzie raz na półtora miesiąca albo na dwa. Więc na pewno w najbliższych dniach jakiś filmik się pojawi, żeby nie było i już będziemy powoli wracać do normy, żeby wrzucać na przykład dwa filmiki w tygodniu. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia. Na razie.